My się tu dzisiaj znajdujemy w Świętochłowicach. To właśnie jest klub z miasta Świętochłowic. Tu się ogólnie znajdują dzieci z rodzin, które po prostu im nie stać na profesjonalnych klubów, po prostu sprzęt profesjonalny, profesjonalnych trenerów. I właśnie dla mnie to jest bardzo fajne miejsce związane też z fundacją, bo to daje dzieciom możliwość właśnie rozwinięcia się charakteru.
I tutaj właśnie staramy się, kto może, w jaki sposób angażować rodziców, przyjaciół, znajomych, po to, żeby tym dzieciom coś, cokolwiek dać. I właśnie dzięki Wam to jest taki promyk nadziei, że, że jednak są tacy ludzie, którzy pomagają takim dzieciakom i za to jesteśmy Wam bardzo wdzięczni.
Znaczy, brakuje, można powiedzieć, że wszystkiego brakuje, tak? Każda pomoc jest nam potrzebna, od pomocy materialnej, tak jak Państwo nam dzisiaj pomogli, to bardzo znacząco, dla, do pomocy pieniężnej, dla wsparcia różnorakich inwestycji jakby w boisko, w bazę, w sprzęt właśnie.
I każdy z nas, z rodziców, na pewno by miał duży kłopot, żeby takie rzeczy dzieciom zakupić. Widać było po ich twarzach, jak byli szczęśliwi i zadowoleni. No a my, my jako rodzice, no bo mój akurat chłopak gra tutaj, no to, to jestem podwójnie szczęśliwy i usatysfakcjonowany.
Bardzo, najbardziej liczyłem szczerze na torbę, no i na szczęście torbę dostaliśmy. Wszystkie rzeczy są po prostu, no, po prostu, no, super są.
Znajdujemy się w Domu Dziecka w Gorlicach. Jest to Dom Dziecka Razem. W sumie jest to trzydzieści cztery dzieci. Podzielone one są na trzy grupy. Każda grupa mieszka osobno.
Większość dzieciaków ma rodziców, choć zdarzają się i półsieroty. Nie mają takiego dobrego kontaktu z rodzinami. Dzieci mają problemy zdrowotne, mają problemy edukacyjne.
No przede wszystkim uśmiechu. To jest najważniejsze, żeby czuły się, że nie są dziećmi zapomnianymi, że ktoś o nich myśli zawsze, mimo że mieszkają sami bez rodziców. Ale nie są same, po prostu żeby to zapamiętały i zaszczepiły sobie to po prostu w sercu.
Wybraliśmy właśnie ten Dom Dziecka, dlatego że uznaliśmy, że nasza pomoc będzie tutaj szczególnie pomocna. Jest to doskonałe miejsce na realizację naszego projektu.
Te nasze działania, które prowadzimy w ramach wspólnoty Lyoness, no, skutkują takimi efektami, że widzimy, że to, co czynimy, tą ideę, którą szerzymy, że daje tak pozytywny rezultat.
Jest nam niesamowicie miło, jesteśmy bardzo wdzięczni i brak słów, by wyrazić po prostu naszą radość w tym momencie.